Siemaneczko, z tej strony Kimo i lecimy.
Widziałeś rudzielca z Irokezem? Ten gnój.
Mogę z nim handlować też.
Przychodzę od Sofii. Podobno wiesz, gdzie mogą zdobyć kryształy.
Co do kurwy. Yy, przysłała tu już jednego ta, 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 ta...
Debila? Kogo?
Takiego jednego yy, swojego brata, no. Yy, jak mu tam było?
Barney. Jej brat to Barney. I pytał się o to samo, o ciemną strefę z kryształami.
Nic o tym nie wiem. Gdzie jest ta ciemna strefa?
Ze, ze sto, sto, sto dwadzieścia, sto...
Tato, mogę powiedzieć?
Proszę.
Sto metrów od stacji metra. Jest tam duży znak. Fashion Store. A po drugiej stronie ulicy stoi wiatrak.
E, dzięki.
No nie wstydź się.
Okej. Okej, spoko. W jedynce.
No? No? Co znalazłeś?
Znam już miejsce, ale powiedzieli mi, że twój brat już o nie pytał.
Herman, sprawdź, czy Barney włączył radio. Barney? Odpowiedz. Barney! Cholera. To dlatego się wyłączył. Chce znaleźć kryształy na własną rękę. I pewnie znowu włoży kij w szprychy.
Rozumiem, że to nie pierwszy raz.
Nie. Zawsze na siłę chce się wykazać. Ostatnim razem został ranny. Nawet całkiem niedawno. Jebany gówniarz! Zabiję go! Zabiję!
Powtarza się historia Jade i... Nie pamiętam, jak się jej brat nazywał.
Dlaczego się obwiniasz? Każdy odpowiada za siebie.
Słuchaj, sam powiedziałeś, że jesteś tu od niedawna. Dlatego mało wiesz. Jestem tu odpowiedzialna za bezpieczeństwo, a on jest moim bratem. Obiecałam go pilnować.
Obiecałaś. Komu?
Nieważne. Skopię Barneyowi dupę, jak wróci.
Jak Barney się zranił?
Nie chciał mi powiedzieć. Moim zdaniem to robota espeków.
Twój brat nie jest z tobą szczery?
To nie twoja sprawa.
Barney, odpowiedz mi. Szlag by to trafił. Jeżeli polazł tam w takim stanie, to już po nim.
Mogę spróbować go znaleźć.
Ty?
Byłem już w ciemnej strefie, w szpitalu G R E.
W szpitalu Saint Joseph? Serio? Jeśli go uratujesz, nie będziesz żałował. Idź. Szybko. Musisz go znaleźć przed świtem.
Postaram się.
Okej. O, nowy level. Uhuhu. Dobra, co robimy? Zwiększamy prędkość podczas przedzierania się. Rury, dziury w ścianach. Dobra, to albo... Dostałem coś. Okej. Dobra, to. To jest fajne. A tego nie mogę. To jest fajne.
Pomocy, błagam! Niech mi ktoś pomoże!
Co się stało?
Przyleźli zarażeni. Rozwalili wiatrak. Lampy U V padły.
Nie wiem, czy znam się na...
Jeśli nie włączymy tych lamp, nie przetrwamy nocy.
Teraz nie mogę, ale wrócę później. Sophie, jestem w środku. Nie widzę Barneya.
Musisz go znaleźć.
Jest.
Na pewno gdzieś tam jest.
Szukam.
Szybko! Barney?
Słyszysz mnie? Odezwij się do cholery!
Sophie, tu Aiden. Znalazłem radio. I zwłoki mężczyzny. Biały, łysy facet. Przykro mi, Sophie.
To nie Barney. To Kojak. Jeden z naszych. Barney musi być blisko.
Tu. Ale... Okej, dzięki, ale kurde, że w zombiakach?
Jebane! Co ja mam zrobić?
Barney? To ty?
A ty kurwa kto?
Jestem od Sophie.
Ta, a ja od jebanych espeków. Kimkolwiek jesteś, spierdalaj! To nasze kryształy. Łapiesz? Nie dostaniesz.
Barney, otwieraj!
Spierdalaj.
Sophie, znalazłem Barneya, ale zamknął się w pokoju.
Żyje. Całe szczęście. Uparty gnój. Po prostu spróbuj z nim pogadać.
Spróbuję. Barney?
Wracaj skąd przyszedłeś!
Twoja siostra się o ciebie martwi.
Nawet nie próbuj! Nie mieszaj w to Sofii!
Ale, ale to prawda.
Masz szczęście, że jestem zajęty!
Barney, liczę do trzech. Jeden.
Dwa, trzy, spierdalaj stąd! Nic ode mnie nie dostaniesz! A mać!
Świetnie.
Okej.
Barney! Dobra, starczy.
Poszły?
Ta, poszły się przewietrzyć. Sophie wspominała, że jesteś uparty, ale nie, że głupi.
Ej, powinienem ci spuścić w pierdol.
Masz, weź radio. Spadamy stąd.
Nie, Pisklak! Musimy go znaleźć.
Kto?
Odciągnął zakażonych. Prawie mnie tam dopadli. Gdyby nie on, skończyłbym jak Kojak.
W tym stanie nikogo nie będziesz szukał.
To dzieciak. Obiecałem jego matce, że sprowadzę go z powrotem. Łapiesz? Ściągnął te gnidy na siebie, rozumiesz? Żebym zebrał kryształy dla bazaru. Muszę go znaleźć.
W tym stanie nikogo nie będziesz szukał, słyszysz?
Nie wrócę bez niego.
Gdzie go szukać?
Był na parterze, kiedy mnie chuje otoczyły. Wybiegły za nim przez boczne drzwi.
Dobra, zostań tutaj i czekaj na mój sygnał. Znajdę twojego kumpla i wrócę po ciebie.
Szybko!
Nie no, no i on będzie nagle martwy, nie? Tak mi się wydaje. A nie, on miał być w środku, tak? A, tu. A.
Krew, pewnie pisklaka. Znajdę go po śladach.
O, shit.
Znalazłeś go?
Jeszcze nie, ale mocno krwawi. Idę po jego śladach.
Pyk.
Bez walki się nie poddał.
No i co z tego? Co dalej? Nie wyjedz, pierdalaj. No i co mam tej? Tu? A. No kurde, skacz. No. Dobra, ale co z tego, że tutaj jest... O, krew. Była w sumie, bo już nie ma. O, tu. Dobra. Okej. Uuu.
Kto?
Aiden, możesz się ruszyć? Barney mnie przysłał.
Barney. Ja... Stary, dobry Barney. Udało mu się, no nie? Zdobył te kryształy?
Tak, zdobył. Dzięki tobie.
Dałem radę. Ubiłem trójkę zarażonych. Wiesz? No, dwóch było już rannych, ale... Posłuchaj. Mam dziś rodziny i... i... Mam tylko prośbę. Widzisz? O, o tam? Moje radio. Muszę się z kimś połączyć.
<clears throat> Trzymaj, tylko szybko.
Jasne, jasne. Muszę. Halo? Mamo? Jesteś tam? Mamo?
Nathan? To ty? Co się stało? Gdzie jesteś?
Wszystko dobrze, mamo. Już prawie, prawie tu kończymy z Barneyem.
Z Barneyem? Obiecał, że ci włos z głowy nie spadnie.
Nie pękaj, mamo. Słuchaj, zdobyliśmy kryształy. Zdobyliśmy je i zabiłem trójkę zarażonych. Dałem radę, mamo.
Naprawdę musimy iść.
Uciekaj stamtąd i wracaj do mnie. Barney dał mi słowo.
Jasne. Niedługo. Niedługo wracam, mamo.
Nathan? Co się dzieje? Nathan! Nathan!
Barney. Jesteś? Barney?
No i chuj.
Aiden, jesteś tam?
Tak, próbuję znaleźć twojego brata.
Barney już tu jest. Właśnie dotarł.
Aha.
Że... Co? Przecież miał...
Nie ufał ci. Uznał, że chcesz zabrać kryształy.
Wysłał mnie po swojego kumpla, żeby móc się wymknąć?
To nie tak. Przyjdź na bazar. Wszystko ci wyjaśnię.
I to też pewnie będzie koniec tego odcinka, jak tu pójdziemy.
Jest nam teraz lepiej, co?
To zależy, nie?
Koleś był kutasem. Pod jego dowództwem S P byli jak wrzód na dupie. Wniosek jest chyba prosty. Lukasa nie ma, nam jest lepiej. Amen.
Lepiej zamknij dziób, Barney.
Gdzie Sophie?
Znowu ty? Co ty robisz? Szpiegujesz mnie?
A masz coś do ukrycia? Gadaliście o komendancie S P, prawda?
Patrzcie, pan Ciekawski. Uważaj, gdzie wsadzasz nos. Możesz go stracić. Ten kutasiarz Lukas zasłużył na śmierć. Taka prawda.
Barney, prawda jest taka, że jesteś idiotą, a stróżowie nas chronią.
Chronią? Przed czym? Kto przejął nasz wiatrak? Stróżowie. Kto zajął metro? Pieprzony Lukas. Więc niech spierdalają, bo inaczej wszyscy skończą jak ich jebany dowódca.
Miałeś na mnie poczekać.
Miałeś, srałeś. Plany się zmieniają.
Bałeś się, że zabiorę ci kryształy?
Bać się? Ciebie? Nie żartuj. Mamy tu swoje interesy, pielgrzymie. I nic ci do tego.
Przez twoje interesy zginęło dwóch ludzi. Pisklak był ci potrzebny, żeby mnie odciągnąć.
Gówno wiesz o mnie i o moich ludziach. Pisklak był mi jak brat. Z jakiegoś powodu moja siostra chce z tobą gadać. Jej trójdupę.
Musimy ich zabić, Karl.
Kiedyś byli naszą rodziną. Negocjujmy z nimi.
Nie negocjuję się z szantażystami.
Nie przypominasz swojej matki. Zresztą to ja tu dowodzę. Przygotuj ludzi. Dajemy Joemu te cholerne kryształy.
Jebany tchórz. Wiem, co myślisz, ale musimy go posłuchać. To dla bazaru. Liczy się tylko bazar.
Sophie.
Daj spokój, Herman. Uratował Barneya, nie?
Ciekawy ten twój braciszek.
Nie polubiliście się, co?
Nie była to miłość od pierwszego wejrzenia.
Barney ma swoje wady, ale jego zaletą jest absolutna lojalność. A Old Villedor ma tyle problemów. Potrzebuję ludzi, którym mogę ufać.
Jakie macie problemy?
Sporo rzeczy cię tu ciekawi, co, Aiden? Pytaj, co konkretnie chcesz wiedzieć?
Dlaczego Barney mnie nie posłuchał?
Kryształy są cenne. Były nam potrzebne do pewnej transakcji. I teraz będziesz mógł pomóc.
Jak pomogłem Barneyowi i Pisklakowi? Chyba nie do końca wyszło.
Barney był w szoku, kiedy się dowiedział o Pisklaku. Dlatego cię nie posłuchał. On... On chce dobrze dla bazaru, Aiden. Myśli, że nas wszystkich obroni. Tak naprawdę to dzieciak. Był nastolatkiem, kiedy zmarła nasza matka. Ale nawet wcześniej, jak był mały, zawsze musieliśmy radzić sobie sami. Teraz jest dorosły i nikogo nie potrzebuje. I szkodzi sobie tym bardziej, im bardziej chce pomagać innym.
Po śmierci komendanta wasze stosunki z S P K-ami chyba się trochę skomplikowały.
Oh, to mało powiedziane. Mówiąc konkretniej, mamy przejebane. Ale Lukas zasługiwał na śmierć. Dla miejscowych gorsza od niego była tylko zaraza. To na jego rozkaz stróżowie prawa zajęli nasz wiatrak. Zabierają znaczną część naszych zbiorów i wody, żeby zaspokoić swoje potrzeby. W zamian za co? Ochronę? Sama potrafię bronić swoich ludzi. Zaczęłam się tego uczyć już za dzieciaka.
Okej.
Ta sprzeczka z Karlem, o co chodziło?
Powiedzmy, że śmierć komendanta S P ków pogłębiła problemy. Rozejrzyj się, Aiden. Co widzisz?
Coś, o czym ludzie za murami mogą pomarzyć.
Nikt z tych ludzi nie dożyje końca miesiąca.
Dlaczego?
Bo w krótkim czasie nasze zapasy wody wyczerpią się. Dwa tygodnie temu miejscowy zbir Joe i jego kumpel Jack przejęli jedyną wieżę ciśnień w okolicy. Jeszcze niedawno żyli na bazarze. Ale Karl wywalił ich za przekręty. Teraz się mszczą. Obłożyli wieżę minami i grożą, że ją wysadzą, jeśli nie będą dostawać cotygodniowego okupu w lekach, jedzeniu i kryształach.
A ci wszyscy ludzie o niczym nie wiedzą?
Nie wiedzą, jak mało wody zostało. Chciałam się tym zająć, ale Karl boi się wybuchu paniki. Zamiast tego poszedł po pomoc do S P. Oczywiście wrócił z pustymi rękoma. Oni pomagają tylko samym sobie, na pewno nie nam. Mają to gdzieś, że Joe zajął wieżę i zażądał pieniędzy za ochronę. Moja matka mówiła, nigdy nie targuj się z szantażystami, kiedy jeszcze tu rządziła.
Czyli zanim Karl przejął władzę,
Trzymała bazar żelazną ręką, a Karl się jej słuchał. Po jej śmierci zrobił się zarozumiały i zaczął się rządzić.
matka nie chciała, żebyś ty ją zastąpiła?
Wiem, czego chciała dla ludzi. Wspólnoty i wolności. Zawsze to powtarzała. Ale nie pytaj, czego chciała dla mnie. Nie wiem, czy w ogóle dla niej istniałam. Była wspaniałą przywódczynią, ale gównianą matką.
Co zamierzasz zrobić?
To, co muszę. Obiecałam pomóc Karlowi. Dopóki to on rządzi, będziemy opłacać Jacka i Joe'ego, a oni będą z nas wyciskać coraz więcej i więcej.
I tak dalej, i tak dalej.
Najważniejsze jest bezpieczeństwo moich ludzi. Udowodniłeś, że można ci zaufać. Chcę cię prosić o pomoc. Karl wierzy, że Joe dotrzyma swojej części umowy i da nam dostęp do wody. Ale ja jestem sceptyczna. Wysyłam ludzi na negocjacje z bandytami i chcę uniknąć niespodzianek. Karl i nasi ludzie ruszyli już na miejsce, w którym ma dojść do transakcji. Dopilnuj, by poszło gładko.
Mam ich osłaniać.
Tak. Dyskretnie i z daleka.
Okej, także to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i na razie. Cześć!